Witam wszystkich. Chciałem Wam pokazać, jak zmienić króciec z B M W trzy serii dwa tysiące trzynasty rok. To jest króciec od wody powrotnej, która wraca z głowicy do zbiorniczka, tutaj do rezerwy. I tutaj, żeby to wszystko, słuchajcie, pościągać, żeby wymienić ten króciec, widzicie, on jest tutaj pęknięty, widzicie, jak ładnie widać pęknięcie, prawda? No musicie ściągnąć kolektor, porozkręcać tutaj wszystko. Jak widzicie, musiałem wszystko tutaj rozbebeszyć, prawda? Tu filtr powietrza musiałem ściągnąć. Tu mamy kolektor. Zobaczcie, jest cały brudny na maksa, zasyfiony, ale ogarniemy. Widzicie? Tutaj przepływomierz jest też trochę zajebany syfem. Słuchajcie, brudny bardzo, ale to nic, bo nową część mamy, gdzieś tutaj leży. Teraz wam pokażę. Ona jest tu. Słuchajcie. Sorry za to kombinowanie. O, tu jest nowy króciec. Żeby, widzicie, jest nowiutki, nowy, nówka sztuka. Żeby, słuchajcie, go wymienić, jest potrzeba tutaj dużo rzeczy. Pięknie widać pęknięcie. Także pamiętajcie, porozbierać wszystko, filtr powietrza zacznijcie. Tu komputer i kolektor i będziecie mieć go prawie na wierzchu. No jest trochę rozbierania, ale wierzę w Was. I tak wygląda to wszystko na samym końcu. Poskładane. Wszystko. Dziękuję, pozdrawiam.